Daję wam dwie lampy i idźcie patrzę wszystkie.
No chodźcie na bombę, chodźcie.
Dobra, to ja się nie słucham Bola już ani razu, kurwa, pierdolę to.
Chodź Bol, chodź Bol, chodź.
No idę.
To ja, daj, ja splantuję może.
No idźcie, kurwa, zobaczycie, co się stanie.
Co się może kurwa stać innego śmieciu? Kurwa jebana!
Rush, rush, szoku!
Ach, rasz.
W ogóle.
Co to jest? Default. Dwóch bez, dwóch bez.
Bomba default.
Nice.
A szczerze czułem, że ugramy tą rundę.
Bo jak nie defuj, bana dostaną wszyscy. Serio, ale serio, nie defujcie, serio. Serio, nie defujcie i poczekamy.
Ej, dawaj nie defujemy, <laughs> bez kitu, dawaj nie defuj.
Serio, nie defujcie, serio, serio, serio.
Nie defuj, nie defuj tego.
Serio, nie defuj, serio mówię. Nie przegramy tego i tak, serio.
Wiem no! Ale ja
No, nie udało się, save. Zobaczymy, co się stanie, ty. To może być ciekawe.
sejwuję, bo mam mawkę.
5 botów w enemy.
Dobra, teraz jechanka jest.
Co się teraz stanie?
Teraz jest jechanka, to ja wyrzucam.
Na 5 botów i teraz na PUG farmimy.
S.
Co tu się dzieje? Nie, nie, ja jadę z MP9.
Lecę mina. Elo.
<laughs> Nie ma szans.
No ja pierdolę.
Nie, to frajer.
Poważnie.
Wszystkich zabił, nie?
Bejtuj, że sejwujesz.
Nie ma szans.
No serio.
No nie, bo wchodzą dolny.
To strzel coś, nie wiem.
Nie, ty strzel, ja robię ninja.
Ale ty nie masz defa. Mida nie ma, rozumiem.
No, łódkę z tą minią, to już jest cringe'owe, gościu.
No i dobrze ci, bardzo ci dobrze. Utkaj kurwa.
<laughs> To już jest cringe'owe, gościu.
Cio.
A jak to ja? No myślę, że cię nie sprawdzam? Ty jesteś szokowany.
Cicho.
Aha, dobra.
Okej. No to wyjdzie tam kosę wysyłam za jutro.
Kosę graffiti mu daję.
Kurwy, kurwy głupie.
No ja to nie chodziłem.
Cringe'owa, cringe'owa ninja jest.
Pozdrawiam YouTube'a!
LOL!
Siema!
I oci kręca fest.
Jest. Hello.
Nieźle, Janek.
Co robimy?
Chodźmy na kontakt.
Midem, midem, midem.
Nie, nie, a nie na pewno, bo oni zrotowali do A.
Wyjebane, mida zabiłem za chwilę przed chwilą mida. Kurwa, rusz się gruba!
No i nie będą się spodziewać mida.
Pal go, kurwa.
Cię rozkurwię za mołotowem!
Pal go. <laughs> Pal go, serio.
Chodź B, chodź B.
Nie, chodź A.
Bo oni nadrotowali, bo ja zabiłem.
Dobra, to ja fejkuję, a ty idziesz B.
Dobra.
Jumpshot bujak. Kukli może odda.
Nie, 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 musicie tu wygrać, patrzcie wynik.
No ale tak, Kukli jest z szansą.
Idę gala. Jest są w besie?
R i side.
Gus, gus, gus.
Roman, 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 kurwo Roman!
Nice, kurwa.
Kon.
Dżungla.
Albo dżungla.
Las dżungla chyba, nie?
O jestem!
Tak.
<laughs> Dobra, klipuj, klipuj.
Leci no.
Ja pierdolę.
Nie chcę mi się grać, skończmy to kurwa po tej akcji.
Strzel coś. Nie pisz bujak.
Sprawdził po flashu.
Czemu ty piszesz CT, ty kurwo?
To przecież sprawdził
No i co z tego, ale po co ty tak piszesz?
Utkaj pizdę.
<laughs> Jaki debil, ja pierdolę.
Myślisz, żeby cię nie zabił?
Ale dobra, ale ty piszesz, gdzie ja stoję.
Niech oni to plantują, no.
Po co?
Ja mogę to zachować, bo inaczej losem meczek, tak serio. Dacie mi to zachować?
Tak, losem.
Ciężko.
Meczyk to było kurwa,
No. Dobra, to jest losem meczek, serio, dzięki panowie. Dzięki panowie.
2 na 5 przejebaliśmy.
Ale tu kurwa i znowu jest spirala, ktoś zaczyna trollować, odklejać się i mi się później odkleja.
Perfidne.
Kto strollował? Wymień osoby.
Odklejony jest bujak i mało.
Ja to. Go odkleiło w tym momencie.
Ale ty debilu piszesz, gdzie ja stoję, idioto zajebany.
Weź wypierdalaj.